Będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Tutaj przedstawiciele naszego chóru jeszcze.
Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie. Cieszymy się, że sytuacja na świecie nie przeszkodziła nam w naszym corocznym spotkaniu. W imieniu całego chóru, księdza dyrygenta, pani Joanny oraz rodziców chciałbym złożyć księdzu biskupowi najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Niech nowonarodzony Chrystus napełnia księdza biskupa zdrowiem, miłością oraz wszelaką dobrocią, abyśmy mogli spędzić te święta w spokoju i radości wspólnie z bliskimi. W tym miejscu chcieliśmy również podziękować za całe wsparcie, którym nas ksiądz biskup obdarza, i prosić o błogosławieństwo. Szczęść Boże.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Chciałem odwzajemnić te piękne, wspaniałe życzenia. Jesteśmy w niezwykłej scenerii po raz pierwszy, rzeczywiście takiej bożonarodzeniowej, bo pośród śniegu, ale tym bardziej odczuwamy naszą miłość do Chrystusa, którego uwielbiamy także śpiewem pięknym, wspaniałym. Co roku nasz chór podnosi poziom, mimo tych różnych kłód, które są rzucane przed nami, ale dzięki waszej wytrwałości, zaangażowaniu, systematyczności jesteście odważni, jesteście mocni. Dzięki pracy pani Joanny, księdza Grzegorza i też wspaniałej współpracy waszych rodziców i waszych rodzin możemy być dalej taką silną społecznością, która wpływa na życie także diecezji. Jesteście moimi współpracownikami w prowadzeniu diecezji, bowiem liturgia jest tym miejscem szczególnym. A liturgia w katedrze jest dla nas bardzo ważna, gdyż katedra jest matką wszystkich kościołów w całej diecezji. Błogosławionych wszystkich dni Nowego Roku, który już się zbliża. Szczęść Boże!
Bóg zapłać, Bóg zapłać, dziękuję.
No i co nieco maluteńkie tutaj. Bardzo proszę. Symbolicznie. Z Bogiem.
To nic. Serdecznie dziękujemy. Bóg zapłać.